Cześć, rozpoczął się właśnie Dzień Otwarty w naszym salonie pro-wellness w Wojkowicach Kościelnych. Przygotowaliśmy jak zawsze mnóstwo atrakcji, a oprócz tego premierę ma dzisiaj nowy fotel P W pięćset trzydzieści pięć.
Zapraszamy.
Zapraszamy! <laughs> Marcin, mamy dzisiaj premierę nowego fotela. Powiedz nam coś o nim, czym się wyróżnia, czym jest lepszy niż poprzedni model.
Tak jest, zgadza się. P W pięćset trzydzieści pięć to nowy model. Wiele osób pytało o fotel taki jak P W pięćset trzydzieści, tylko żeby miał właśnie panel dotykowy, żeby miał fajniejsze, ciekawsze menu i oto jest właśnie ten model, czyli mamy bazę tą samą co P W pięćset trzydzieści, najpopularniejszy wśród naszej oferty aktualnie fotel masujący. Dołożony ma panel sterowania dotykowy, automatycznie łatwiejsza obsługa, menu czytelne, wszystko oczywiście w języku polskim, siedmiocalowy dotykowy, kolorowy wyświetlacz, więcej programów, no bo ekran większy, więcej się zmieściło, więcej opcji do wyboru, czyli zamiast jedenastu gotowych sesji mamy ich osiemnaście, czyli jeszcze więcej doznań, no i opcji dla, dla użytkownika.
Jesteśmy właśnie z Kazimierzem, czyli naszym doświadczonym sprzedawcą i zapytamy go, jak podoba mu się nasz nowy fotel P W pięćset trzydzieści pięć.
Proszę Państwa, doskonały fotel, doskonały model, ma bardzo wiele programów różnych, manualne, punktowe, ma podgrzewanie przede wszystkim, jest bardzo wygodny i te funkcje pozwalają nam, że tak powiem, rozluźnić nasze mięśnia, mięśnie napięciowe, bo to jest bardzo istotne.
Super, dziękujemy. Właśnie kończę swój pierwszy masaż na naszym najnowszym fotelu P W pięćset trzydzieści pięć. No i muszę przyznać, że jestem pozytywnie zaskoczona. Bardzo podoba mi się ten masaż. Fajnie, że fotel zachował design swojego poprzednika, który zawsze mi się bardzo podobał, ale przy tym masaż jest płynniejszy, mamy do wyboru więcej funkcji, no i jest ten e, nasz panel, wyświetlacz, który jest dużo wygodniejszy niż pilot. E, no, myślę, że jest to naprawdę fajny produkt i byliby Państwo z niego naprawdę zadowoleni.